Dwa memloki jeszcze zostały.
Nie.
4 babcia zjadła. Witam was wszystkich. Znów jestem u babci. Babcia tutaj przysypia na słoneczku, a za chwileczkę idziemy na obiad.
No.
Pomachaj do widzów i pozdrów. No dobra. Bez żadnego słowa dzisiaj pozdrowiła babcia. Obiecałem wam filmik, że wam opowiem, jak babcię przekonałem, żeby tutaj była. Źle ci tutaj babcia jest, czy dobrze?
Dobrze.
Dobrze ci tutaj jest?
Tak.
Jesteś zadowolona?
Naturalnie.
Babcia mówi, że jest zadowolona. Słuchajcie, łapy, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy, bo na memloki zbieramy. Tak na spontanie słońce mi tutaj daje prosto w oczy.
A ja chcę usnąć.
A babcia chce usnąć, może sobie usiądę troszeczkę bokiem, bo naprawdę mnie tutaj razi. Jak to wszystko przebiegało, słuchajcie. Przyjechałem na wakacje z Niemiec, jeszcze wtedy mieszkałem w Niemczech. No i tutaj powoli zaczęło się wszyściutko sypać. Babcia miała obiady z cateringu, nie smakowały babci. Babcia powiedziała, że tych obiadów nie chce. Przyszła pani, która miała sprzątać chyba z mopu, czy jakoś tak się mops to nazywa. Babci nie pasowało, jak ona sprząta. Miała babcia taką babeczkę, która do niej wpadała na 3-4 godziny dziennie. Przynosiła jej zakupy, babcię wyciągała na dwór na spacery, chodziła z nią. No ale babeczka w pewnym momencie zaczęła mieć problemy zdrowotne, no i musiała mieć operację. No i od razu powiedziała, że po tej operacji raczej już nie będzie w stanie do babci przychodzić.
Przychodź.
Słuchajcie, okazało się, że za chwileczkę babcia zostanie zupełnie sama. Muszę zobaczyć, czy dźwięk się nagrywa. Centralnie wali mi po oczach to słońce, ale jest przyjemnie.
Cieplej.
No i słuchajcie, za chwilę pojawiłaby się sytuacja krytyczna, że babcia zostaje bez opieki, a już była babcia w takim stanie, że niestety sama nie chodziła po zakupy, sama opłat nie robiła, była zdana na kogoś. No i słuchajcie, ja byłem 2 tygodnie w Polsce.
To było dzień przed moim wyjazdem. Rozmawiałem z matulą, mówię, co z tą babcią będzie. Moja matula mówi, no to my będziemy za miesiąc w Polsce. To może porozmawiaj jakoś z babcią, znajdźcie jakieś rozwiązanie. No może babcia się zdecyduje, żeby poszła gdzieś, gdzie będzie miała opiekę całodobową. Mówię, no to przede mną niezłe zadanie. No ale to było dzień przed moim powrotem do Niemiec. Wtedy jeszcze planu w ogóle na powrót do Polski. Chodziło mi to po głowie, ale jeszcze konkretnej decyzji nie było, że wracam do Polski. No i poszedłem z babcią się pożegnać. Usiedliśmy sobie, babcia po jednej stronie stołu, ja po drugiej, naprzeciwko niej. No i mówię do babci: babcia, jak sobie to dalej wyobrażasz, co z tobą będzie? No a babcia patrzy na mnie, mówi: a co ma być? Nic nie będzie. Jakoś to będzie. Mówię, ale jak jakoś to będzie? Przecież wiesz, że nie wyjdziesz sama z domu, zakupów sobie nie zrobisz, opłat sobie nie zrobisz. Za chwileczkę pani, która do ciebie przychodzi, nie będzie. Posprzątać nie ma ci kto, bo ci nie pasowała ta pani z mopu, czy tam z mopsu, która sprząta. Obiady miałaś, odwołałaś. Jak sobie to dalej wyobrażasz? A babcia mówi, a co ja się tam będę zastanawiać, jakoś to będzie. No i słuchajcie, ja znam babci chwyty. Babcia <laughs> się cieszy. Babcia siedzi, patrzy, udaje, że mnie nie widzi. Ja siedzę naprzeciwko niej przy stole, a ona się patrzy w szafki kuchenne. <laughs> Mówię, babcia, nie dam ci spokoju, nie wyjdę stąd, dopóki nie porozmawiamy, jak dalej sobie to wyobrażasz, co dalej z tobą będzie. No nie możesz zostać tutaj na pastwę losu bez opieki, no. A będziesz mnie tam męczył, idź się wyśpij, bo jutro już jedziesz, masz daleką drogę przed sobą. No, tak mnie babcia próbowała, <laughs> słuchajcie, spławić, cwaniak jeden, nie? No i zaczęliśmy rozmawiać, mówię, babcia, może byś pomyślała gdzieś, żebyś poszła, gdzie będziesz miała tą opiekę całodobową, bo się naprawdę o ciebie martwimy, no. Mnie tutaj nie ma, twojej córki tutaj nie ma, bo Matula jest w Niemczech. Ta kobieta za chwileczkę przestanie do ciebie przychodzić. Jak ty dasz sobie tutaj sama radę?
No i na to babcia mówi, że no za mało mam emeryturę, domy opieki kosztują dużo. Mówię, no to może trzeba to twoje mieszkanie wynająć albo sprzedać, żebyś miała na dopłaty, żebyś mogła być w miejscu, gdzie jesteś 24 godziny na dobę pod nadzorem, ma ktoś na ciebie oko. No, ale mieszkanie to dla dzieci, bo ma córkę, bo ma syna. A mówię, słuchaj babcia, teraz nie oni są ważni, oni są jeszcze dużo młodsi od ciebie, mają swoje już emerytury, mają swoje oszczędności i najważniejsze teraz jest, co będzie z tobą. Oni sobie jeszcze radzą. No ale babcia, jak to każda matka, dążyła do tego, żeby koniecznie po niej, przeważnie tak jest, że dzieci dostają mieszkanie po kimś. Mówię, babcia, albo trzeba to wynająć, albo po prostu to sprzedać i dokładać z tych pieniędzy, żebyś miała opiekę całodobową, żeby każdy z nas miał ten spokój, żebyśmy wiedzieli, co się z tobą dzieje, że nie jesteś tutaj na pastwę losu sama zostawiona, coś się wydarzy, nawet nikt do ciebie nie przyjdzie, nie zajrzy. Nie możesz zostać tutaj sama. No i babcia, widzę, zaczyna główkować i myśleć. No i mówi, no, że ona sama nigdzie nie pojedzie, nie rozejrzy się, no bo wiadomo, że nie była w stanie. Babcia nawet z domu praktycznie nie wychodziła już, po schodach bała się schodzić. Mówię, słuchaj, moja matula przyjedzie, twoja córka, za miesiąc. Jeżeli zdecydujesz się, to wtedy oni pojeżdżą, rozejrzą się za jakimś odpowiednim miejscem dla ciebie, gdzie będziemy wiedzieli, że jesteś zaopiekowana ale musisz podjąć tą decyzję, czy w ogóle chcesz, bo coś musimy zrobić. A możliwości na kawalerce nie było, żeby z babcią ktoś cały czas mieszkał i żeby ją nadzorował 24 na dobę, nie? No i babcia pomyślała i mówi do mnie tak. Dobrze, to jak przyjedzie córka, to niech oni pojeżdżą, rozejrzą się. Mówię, czyli co? Byłabyś zdecydowana? Jak znajdą coś odpowiedniego, to tak. Mówię, dobra babcia, przekażę. Pożegnałem się, bo następnego dnia rano 1000 kilometrów prawie znowu do Norymbergi, nie? No i słuchajcie, pojechałem do tych Niemiec.
Zadzwoniłem do Matuli, że jestem na miejscu. Tak krótko, zwięźle jej przekazałem, że z babcią sobie porozmawiałem, że babcia powiedziała, że jak oni przyjadą, żeby się rozejrzeli i tak dalej. I że może coś z tego wyjdzie i nareszcie będziemy mieli wszyscy kamień z serca, będziemy wiedzieli, że babcia ma opiekę całodobową. No i słuchajcie, Matula moja przyjechała tutaj do Polski, <laughs> zaczęła ten temat poruszać z babcią, a babcia mówi, że nie, nic takiego nie było, takiej rozmowy. <laughs> Mówię, daj mi babcię do telefonu. Mówię, babcia, pamiętasz, o czym rozmawialiśmy przed moim powrotem? Pamiętam. No to czemu teraz mówisz, że nie pamiętasz? Cisza w słuchawce. Babcia <laughs> waliła ściemę, strugała pawiana. Mówię, no przecież rozmawialiśmy. No wiem. No my z babcią zawsze mieliśmy sztamę, nie? Nigdy się nie kłóciliśmy, ani nie nic. I jak ja babci coś obiecałem i babcia coś powiedziała, no to też słowa dotrzymywała. Mówię, rozmawialiśmy o tym. No tak. Mówię, no to powiedz to samo, mówię, swojej córce, mojej mamie i teraz nie kombinuj. No dobra. No i słuchajcie, oni się rozejrzeli, byli tutaj prawie miesiąc. Zadzwoniła do mnie Matula, mówi, że znaleźliśmy coś. Babcia będzie miała pojedynczy pokój, także jest to też na pewno na plus, że będzie sama w pokoju, a nie z kimś. Ale trzeba reagować szybko, ponieważ jest wolne miejsce za 2 miesiące. I jeżeli się tego nie zrobi, to to wszystko, słuchajcie, przepadnie. Ktoś inny weźmie to, bo wcale nie jest łatwo o miejsce, a zwłaszcza o pokój jednoosobowy. No i teraz zapadła decyzja, że trzeba będzie to mieszkanie babci sprzedać. Oni muszą wrócić do Niemiec. Kto się tym zajmie? Kto tego dopilnuje? No i że za 2 miesiące babcia musi być już tu, ponieważ inaczej to miejsce przepadnie. No i słuchajcie, ja w tym momencie powiedziałem, dobra, ile wy chcecie, mówię, za tą chatę babci? Tyle i tyle. Mówię, tam trzeba kompletny remont zrobić, to wszystko kompletnie od nowa praktycznie zrobić. Mieliście filmiki, jak remontowałem to mieszkanie babci. Mówię, dobrze, to ja mówię, biorę to mieszkanie. Matula mówi, ale po co ci, jak ty? Mówię, nie, już Wszystko tutaj rezygnuję, wypowiadam i wracam, mówię, do Polski. A co ty będziesz w Polsce robił? Mówię, będę nadzorował i będę pilnował. Co kombinujesz?
No nie wiem.
Żeby babci było tutaj dobrze, żeby nic jej się nie stało. No i słuchajcie, jeszcze jak przyjechałem, jeszcze chwileczkę i pójdziemy. Jak przyjechałem, jeszcze z babcią tutaj chwilę porozmawiałem, bo jeszcze było chyba 2 tygodnie do tego, zanim tutaj się przeprowadziła. Obiecałem babci, że babcia, póki jesteś, póki żyjesz, ja tutaj będę i będę cię nadzorował, będę cię doglądał, będę do ciebie przyjeżdżał, będę cię odwiedzał, żeby wszystko było u ciebie dobrze. Wiadomo, że nigdy idealnie nie będzie, ale babcia jest tutaj już prawie 2 lata. Jak widzicie, miewa się dobrze, opala się na słońcu. Stroju kąpielowego jedynie brak, memloki są. Cieszymy się, że ma na nią ktoś oko 24 na dobę. No i najwyraźniej babcia chyba tutaj sobie, jak tak dalej pójdzie, spokojnie setki dożyje. Nie?
Nie wiem.
Śniło ci się, że dożyjesz.
100 lat miałam żyć.
100 lat miałaś żyć, no i babcia <laughs> cały czas 2 emeryturki, nie?
Tak.
No, babcia czeka na te 2 emeryturki koniecznie, żeby je zgarnąć, no. Także tak to, słuchajcie, wyglądało, tak to przebiegało. Babcia troszeczkę tam próbowała kombinować, się wymigać, ale w sumie teraz z perspektywy czasu była to bardzo dobra decyzja, bo babcia tutaj teraz dobrze się odnajduje, czuje się jak u siebie. No i dobrze, że tutaj jest. Ja się cieszę, że jest zaopiekowana. No.
Dzięki.
Dzięki mówi.
Pozdrawiam was.
No, babcia was pozdrawia. No i co? Tak jak obiecałem, nie pozbędziesz się mnie aż do śmierci.
Dobrze.
Hehe, dobrze. To tak jakbyśmy z babcią wzięli ślub i sobie przysięgli, że będziemy ze sobą dozgonnie, nie?
Akurat.
Akurat no. Hehe. Pozdrawiamy, spadamy na obiadek, nie?
Wszystkich, no.
Pomachaj wszystkim. No, takie opowiadanie, panowie i panie, tak to wyglądało. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich tam.